Hej, hej, siemanko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, Bartek z tej strony i zapraszam Was na drugą część update'u o moim zbiorniczku trzysta litrów po urlopie. Jak zapewne widzieliście już wczoraj na filmiku, e, zarosło bardzo mocno, no i to naprawdę bardzo, bardzo mocno zarosło. E, s-, jeżeli chodzi o sam zbiornik, e, generalnie sprawdziło się nawożenie w ciemno, że tak powiem. Na rozpisce, e, zostawiłem, jak mniej więcej nawozić i tam było, mm, jedna dawka, e, potasu bodajże, nie, jedna dawka fosforu, e, na jedną, e, trzecią dawki potasu i oczywiście połowa z tej dawki jeszcze magnezu i jedna dawka mikro co drugi dzień i tak jakoś to, mm, to wszystko tutaj ładnie zadziałało. E, poza tym pyłem, który wczoraj, że tak powiem, był bardzo mocno widoczny na filmiku, e, nie ma praktycznie żadnych innych, e, ubytków. E, mm, może jeden zero dla roślinek, bo Rotala Wallichii nie wytrzymała, e, tych warunków, jakie tutaj, e, jej zaserwowałem. Prawdopodobnie, mm, chodzi jeszcze o, e, zbyt duże skoki P H, dlatego też jeszcze nie, nie zaopatrzyłem się w toninę, e, Belem, e, i mam jeszcze na oku dwie inne toninki, które też chciałbym mieć bardzo w moim akwarium. E, no ale to wszyściutko tutaj, jak już ustabilizuję parametry P H, czyli po prostu zaopatrzę się w butlę z gazem, mm, C O dwa z prawdziwego zdarzenia. E, na początek będzie to, e, butla, e, z reduktorem i z elektrozaworem. E, zobaczymy, jak to wszystko będzie tutaj działać. Zastanowię się, czy ten elektrozawór będę z niego korzystał, czy po prostu będzie cały czas otwarte i tylko na zaworku precyzyjnym regulowane. E, zobaczymy, jak to będzie wszystko tutaj wyglądać. E, no nie stać mnie na to, żeby w wersji, e, oczywiście super ekstra, e, zajefajnej kupić sobie, e, taki cały zestaw wraz z kontrolerem P H, no to by było idealne wtedy. E, chociaż no nie wiem, no zobaczę, może odłożę z miesiąc, dwa, ale wolałbym już, e, mieć chociaż jakąś namiastkę, e, automatyzacji tutaj w tym akwarium, oczywiście poza oświetleniem, e, żeby, no, no, no nie oszukujmy się, żeby co po chwilę tego bimbru nie robić, bo teraz to wychodzi, że średnio co cztery dni muszę nową flaszkę bimbru tutaj, e, podłączyć do akwarium. Mm, no to tak to wygląda. E, jeżeli chodzi o roślinki, które wsadzałem przed wyjazdem, e, i także, e, się o nie najwięcej martwiłem, no to zobaczcie sobie sami. Ludwigia White. Fantastycznie wygląda, cztery sadzoneczki, bardzo fajnie sobie rośnie. Nessea crassiculus, tam z tyłu to jest ta Nessea czerwona, bo mamy jeszcze tą Nessea Golden, to jest akurat w tym przypadku Nessea czerwona, też bardzo fajnie sobie radzi, nie umarła, nie zdechła, nie wyprowadziła się, listki w porządku wyglądają, nie są ani powykręcane, ani w żaden sposób, że tak powiem, nie widać jakichś blokad na nich, więc się bardzo cieszę. Ludwigia Cuba, jak widzicie, trzy sadzoneczki wsadzone przepięknie idą, bardzo ładnie. Już z takich zielonych, jak widzicie, czubeczki zaczynają się wybarwiać na piękny pomarańczowy kolor. Mam nadzieję, że to tradycyjnie od czubeczka w dół pójdzie i będzie bardzo fajnie. No i tam, tak jak już Wam wspomniałem na wczorajszym filmiku, zapomniałem całkiem Wam ostatnio powiedzieć, jeszcze parę sadzonek Rotali Markandry tam na ten trzeci plan do tyłu wcisnąłem. No i ona, jak widać, też już z zielonej zaczyna się robić pięknie czerwono wybarwiona. Jeżeli chodzi tutaj o Pogostemon helferi, też to tutaj fajnie wygląda. No i to chyba byłoby tyle. No tak, Rotala Wallichii, która niestety się wyprowadziła tutaj z akwarium na tą chwilę, ale nie martwcie się, co się odwlecze, to nie uciecze. Na pewno jeszcze wrócimy do tej roślinki w innym czasie. Ja spróbuję tutaj rybki teraz zwabić na inną stronę akwarium, żeby mi nie biegały, nie biegały, nie pływały przed kamerą, bo ona wtedy zoomuje do rybek, a nie do tego, co tutaj najważniejsze, czyli roślinek. Jak widzicie, Ludwigia peruensis, tam jedna sadzoneczka, udała mi się ją odzyskać. Nie wiem, kiedy ją tam wsadziłem, ale świetnie sobie też radzi. I tam zaraz za tą Ludwigią peruensis, ciutkę dalej Ludwigia repens rubin. No i tutaj mamy jeszcze Ludwigię glandulozę, która już tutaj wymiarów dostała prawie że kosmicznych. Tak to wygląda. No i co Wam będę dalej mówił? Tonina fluviatilis jak zwykle bardzo fajnie sobie idzie. Pogostemon erectus troszeczkę zwolnił. Może to być tutaj skutek mojego nawożenia, takie jak wprowadziłem. Ja będę musiał sobie sprawdzić jeszcze te parametry, pokorygować troszeczkę. No, Ludwigia mini sp. Red to, to komentarza nie potrzeba, bo widać. Staurogen repens tak samo, Alternanthera reineckii tak samo, Staurogen Brown, Rotala Red Blood No, zaczyna powoli kolory mieć. Jak widzicie, pościnałem te wszystkie końcóweczki, zaplantowałem tutaj. Oczywiście na tą chwilę nie bawiłem się jeszcze w aranżację tutaj konkretnie roślinek, a mam już takie zamysły w głowie, tak sobie po prostu siedzę, dumam przed tym akwarium i oglądam, co by tu można było jeszcze ciekawego wymyśleć, i na tą chwilę jeszcze nie robiłem przycinki, a ta przycinka będzie zrobiona na dniach, dlatego że muszę po prostu mieć na to chwilę czasu, chwilę spokoju, a wiecie jak to jest, jak człowiek zacznie coś grzebać, to potem schodzi godzina dwie, trzy i najlepiej, żeby to po prostu zrobić w jednym ciągu, bo jak już się raz odejdzie od zbiornika, to się robi tragedia z tego. Nessea Golden, czyli ta Nessea żółta. Tutaj troszeczkę kiepsko widać, bo akurat te najbardziej żółte, że tak powiem, fragmenty tej Nessały bardzo mocno odbijają światło, które pada tutaj z dodatkowej belki L E D owej, która w tym momencie jest włączona. Eee, czekajcie, to ja może spróbuję to wyłączyć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać po wyłączeniu. O! O, widzicie? Od razu lepiej. No, tak mamy bez dodatkowej belki, bez oświetlenia L E D owego. No i te kolory też od razu, że tak powiem, lepsze, chociaż teraz coś mi tutaj ściemniło. O, widzicie, już mam patent. Po prostu jak gaszę tą e, lampę L E D ową i mam ciemno w pokoju, e, to muszę zapalić po prostu dodatkowe oświetlenie, bo wtedy mi e, kamerka, że tak powiem, e, bardzo mocno ściemnia, do, e, dopasowując się tutaj do oświetlenia akwarium. E, także tak jak mówiłem, tutaj e, świeże końcóweczki rotali Red Blood, e, że tak powiem, ścięte, wsadzone do podłoża. Mam już plan na tą roślinkę, ona się fajnie będzie tutaj rozwijać, mam nadzieję. Diandra Didiplis, no, rośnie sobie swoją, swoim tempem. Bardzo fajnie tutaj Limnophila Aromatica Mini. Tu będzie bardzo fajne pole do popisu, żeby to wszystko poprzecinać. Też już mam pomysł na to. Tutaj mamy alternaterę Rosnervik. No, powiem Wam, że teraz to już jestem zadowolony z tej rośliny. Jeszcze gdzieś tam, gdzieś tam minimalnie w jakichś dolnych partiach liści. Są one gdzieś tam jakoś lekko pokryte takim meszkiem, ale dziewięćdziesiąt procent tego, co widzimy tutaj, to jest kompletnie czyściutkie liście, jak widzicie, fantastycznie wybarwione, z nerwami, super odzwierciedlonymi na tym, na tym ciemniejszym, że tam powiem, że tak powiem, na ciemniejszej blaszce liściowej widać te jaśniejsze nerwy, takie charakterystyczne, różowe, stąd też nazwa tej roślinki. No wiadomo, polisperma tam sobie z tyłu szaleje, ona w tym momencie zajmuje miejsce na dwie lub trzy nawet roślinki. Ja ją tam oczywiście zostawię, tylko że ona będzie w bardzo mocnym stopniu zredukowana i będzie jak gdyby to takie tło, nie wiem czy do Kuby, czy tutaj właśnie do, do Ludwigi, czy tutaj coś innego wstawimy, bo tu jest bardzo dużo miejsca jeszcze na to, aby aranżację jakąś fajną zrobić sobie. Z tyłu tam jeszcze na trzecim planie hen hen daleko Bacopa colorata. Też bardzo fajnie się wybarwiła z takiej oliwkowo-zielonej na taką brązowawą. No w sumie bardzo fajnie, cieszę się. Limnofilabelem też tutaj ten krzak centralnie, tutaj co mamy teraz koło tej Molinezji, też bardzo fajnie się rozrasta, wybarwiają się listki naprzemiennie, także spoko, jestem zadowolony, że tą roślinkę udało mi się też utrzymać. Rotala Marcandra Green. Cieszę się bardzo, że nie zmarniała, że się nie rozpuściła. Też mam już na nią pomysł, co z nią zrobić i w jakim towarzystwie ją zaaranżować. Hedyotis salzmani e, lub jak oni to mówią, Bacopa salzmani, nie wiem, dobra, zostajemy przy nazwie Hedyotis salzmani. Jak widzicie, gigantyczne odrosty, praktycznie tydzień czasu roślina urosła około dziesięć centymetrów, lekko niektóre pędy mają. Także tak to wygląda. Araguja, no też bardzo fajnie, tutaj taki dywanik czerwony się pomału z tego robi. Czemuż by go nie powiększyć, troszeczkę zrobić taką ścieżkę, może tutaj prowadzącą przez, przez tą kupcheę, parę sadzonek tutaj aż do roznerwik. Zobaczymy. Poplanować można. Resztki Heńka, ja nie wiem czemu, ale po prostu Heniek jest rozchwytywany przez moje kirysy. One po prostu nie dają mu żyć. Już młoda lata. Pomocnik numer trzy, co po chwilę krzyczy, że Heniek się wyrwał, Heniek się wyrwał, no ale no wiecie, no ile można razy wsadzać Heńka po prostu w podłoże, także e, prawdopodobnie zrobimy tobie, sobie tutaj inny trawniczek, a Heńka zobaczymy, czy też w innym, e, w innym miejscu w jakiś kawałeczek nie zostawić. Eriocarion tutaj mamy, to na pewno zostanie zmniejszone, zostaną jakieś z dwie, Dwie, trzy sadzonki takie na tle trawniczka. Także na pewno to zostanie tutaj zniwelowane. Planuję jeszcze jakieś inne odmiany tych charakterystycznych roślinek sobie tutaj wstawić. No idźmy tutaj do prawej. Hydrokotyle Japan, no to tak jak widzicie, no to jest po prostu chwast, który rośnie, że tak powiem, <laughs> no brzydko chwast, no bo może chwast to nie jest, bo to jest bardzo fajna roślinka, ale po prostu bardzo mocno, bardzo szybko rośnie, się rozgałęzia bardzo mocno, no ale to też jest oczywiście potem bardzo fajna roślinka do formowania, także tutaj z tego też coś fajnego się wymyśli. Tutaj mamy tą główną kępę Ludwigii mini S P Red i ona po prostu chyba w tym miejscu zostanie, aczkolwiek planuję też tutaj porobić takie szpalery, które będą szły na tył w stronę trzeciego planu, razem tutaj z tą limnofilą Belem. Zobaczymy, jak to się ułoży. Wiadomo, po przecięciu to dopiero będzie jako tako widać, co z tym zrobić. Eustrialis stellata, jak widzicie, lub też Pogostemon stellata, nie wiem, to już tyle tych, tych nazw, tych roślin, co po chwilę zmieniają. No bardzo fajne te sadzonki, takie okazałe, dosyć duże. Mam nadzieję, że one się tutaj bardzo fajnie wybarwią. Na tym trzecim planie tutaj w prawym narożniku tylnym. No i tam, tak jak już wcześniej Wam pokazywałem, to co wychodzi, to co wychodzi ponad wodę, czyli Polygonum São Paulo, i tak to tutaj ponad wodą sobie wygląda. No rosną sobie tutaj te sadzonki, ja je potem po prostu zetnę niżej i sobie je wsadzę już do, do wody, do akwarium, żeby sobie dalej rosły w akwarium. One wtedy się fajnie też, jak tak wychodzą ponad wodę, no to bardzo dużo pędów bocznych, podwodnych puszczają, więc można w ten sposób też sobie bardzo fajnie tą roślinkę zagęścić. Ehm, jeszcze z lotu ptaka mogę Wam pokazać, jak to tutaj wygląda. Eustrialis stellata, tutaj macie hydrokotyle, tam jest Alternanthera reineckii. E, tutaj mamy tą e, no, S P Red Mini, Limnophila Belem. E, tutaj mamy oczywiście limnofi-, e, tą, no, Ludwigię White, e, tam jest Crassiculus. Czekajcie, może mi się uda tutaj tą, e, lampę trochę przesunąć. Crassiculus tam jest. E, tak, widać ją troszeczkę, polisperma. Tutaj widzicie roznerwik. E, tutaj widzicie Kubę, widzicie tą limnofilę Belem. E, tutaj jest, e, co tu mamy jeszcze?
Tutaj mamy jeszcze rotale, tą Red Blood. Mamy oczywiście mamy tą Nesse Golden, mamy Fluviatilis, mamy znowu tą, no jak ona ma, Ludwigia S P Red Mini, mamy glandulozę, nie glan, tak, glandulozę, dobrze mówię, glandulozę. Wybaczcie za to migotanie, ale po prostu częstotliwość świetlówek nie, jedna jest widocznie jakaś czaśnięta i, pro, i powoduje to, że po prostu e, miga sobie mm, obraz na, e, na kamerce. No i co tutaj mamy? I tu mamy jeszcze Pogostemon erectus, e, Staurogyne repens. No i tak to mniej więcej wygląda. E, tak jak widzicie, e, tam jeszcze e, Ludwigia Gold e, i Rubin, Markandra. Jak widzicie, część sadzonek już się wybarwiła, część jeszcze jest zielona. No ale no tak to wygląda. Nieraz z lotu ptaka nawet to lepiej wygląda, <laughs> jak ja to śmiesznie mówię, niż w takiej pokazanie tego z czołowej płyty. Nawet zobaczcie, jak perspektywę się weźmie. Z boku to też to zupełnie inaczej wygląda niż, niż tak nagrywanie z czoła tego akwarium. Także w zależności jak sobie ustawicie kamerkę, jak sobie ustawicie telefon, tak można tutaj swobodnie manewrować, manipulować sobie tą dalą, bliżą, bliżem, dalem, <laughs> zoomem <laughs> do przodu, do tyłu. No, także tak to wygląda, jak widzicie. No, przede mną e, tydzień jeszcze, że tak powiem, odpoczynku, e, więc będę miał troszeczkę czasu, żeby się tutaj pobawić w aranżację i na pewno wrzucę Wam filmik, jak już to będzie tutaj wyglądało wstępnie po e, takim dużym przycięciu. E, jeszcze na dniach powinny do mnie dojechać, e, powinno do mnie dojechać kilka roślinek. E, część do zagęszczenia, chociażby tutaj mm, Rotali Pearl, e, będzie też Rotala Mini Butterfly, będzie też um, Pogostemon Kimberly. Także no, też czekam trochę na te roślinki, żeby tutaj za bardzo nie szaleć, bo dopiero jak one przyjadą, jak je wrzucę do zbiornika, zobaczę, jak one wyglądają, jak się prezentują, no to wtedy będę miał też obraz trochę, że tak powiem, sytuacji, co mniej więcej zrobić, żeby, żeby tutaj to jakoś fajnie ogarnąć. Jeszcze Wam buckę tutaj pokażę. Zobaczcie, fajnie niebieskie liście, zielono-niebieskie, takie morskie. Mam nadzieję, że ta bucka też mi się tutaj fajnie rozmnoży, bo tych listków już tam troszeczkę jest za tym, za tym Eriocarlionem, że tak powiem.
No dobra, no to tyle w woli tego update'u. Cięcia nie było, ale na pewno dużymi krokami się zbliża. Ja jeszcze tutaj tą glandulozę, Boże, jak ona fajnie wygląda. No, także cięcia nie było, ale będzie na pewno. No i zobaczymy, jak to wszystko tutaj będzie wyglądać pod koniec tygodnia. Także trzymajcie się. Dzięki, że czekaliście na update'ik. Bardzo mnie cieszy wasza też reakcja pozytywna. Bardzo mnie cieszy, że komentujecie pod filmami, dodajecie swoje komentarze, piszecie zapytania. No i że to wszystko fajnie się tutaj, że tak powiem, kręci nam na tym kanale. No to co, życzę Wam miłego tygodnia i do zobaczenia. Trzymajcie się, pa pa!